Życiem każdego z nas kieruje los, który dla niektórych bywa naprawdę okrutny. Ważne jest jednak, by niezależnie od okoliczności nie poddawać się i walczyć o swoje szczęście. Opowiem Wam dziś niezwykłą historię Qian Hongyan, dziewczynki, która pochodzi z bardzo biednej chińskiej rodziny. Kiedy Qian miała cztery lata, w wyniku wypadku amputowano jej obie nogi. Jej rodziców nie stać było na protezy, dlatego postanowili ułatwić jej poruszanie poprzez przymocowanie do jej tułowia przeciętej piłki do koszykówki. Najpiękniejsze jednak w tej historii jest to, że pomimo kalectwa i cierpienia wynikającego z pozbawienia Qian nóg, dziewczynka nie jest sfrustrowana i zła na to, że życie doświadcza ją w taki właśnie sposób. Wręcz przeciwnie, jest bardzo radosna, idzie przez życie odważnie, z podniesioną głową, nie boi się wyznaczać górnolotnych celów i je realizować. Z opowieści jej rodziców wynika, że w przeszłości to Qian bardzo często ich pocieszała, przychodziła z dobrym słowem i wielokrotnie przekonywała, że to właśnie jej uda się wyprowadzić rodzinę z biedy. Trzeba przyznać, że jest naprawdę silną osobą z ogromnym sercem, bo nawet w swojej sytuacji nie myślała tylko o sobie, ale o swojej rodzinie, o najbliższych. Pomimo wielu niedogodności Qian chodziła do szkoły i pilnie się uczyła. Jej nieustępliwość i determinacja zwróciła uwagę trenera chińskich paraolimpijczyków, który namówił ją, by zaczęła pływać. Propozycja okazała się strzałem w dziesiątkę. Qian stanęła na wysokości zadania, dała z siebie wszystko i niedługo potem wzięła udział w paraolimpiadzie. Po tym jak zaczęła odnosić sukcesy w zawodach, udzieliła wielu wywiadów dla telewizji i zaczęło się robić o niej głośno. Po jakimś czasie za sławą przyszły również pieniądze. Sponsorzy nie szczędzą wysokich kwot na rzecz wiecznie uśmiechniętej, upartej i wytrwałej Qian, która ostatecznie otrzymała od nich o wiele więcej, niż by się kiedykolwiek spodziewała. Dziś Qian uważa, że może gdyby w dzieciństwie nie uległa wypadkowi i nie przeżyła tej ciężkiej traumy, do dziś mieszkałaby w slumsach. Jej biedna rodzina głodowałaby, a ich los nigdy by się nie odmienił. Ta historia uczy nas, żeby nigdy się nie poddawać, niezależnie od okoliczności, bo nigdy nie wiemy, co jeszcze przyniesie nam los. Nawet w najgorszych momentach starajmy się odnaleźć pozytywy, nadzieję i wiarę, że wszystko będzie dobrze. Przykład Qian jest idealnym potwierdzeniem tego, że determinacja, pozytywne myślenie i poświęcenie zawsze się opłacą, a los szykuje dla nas jeszcze wiele niespodzianek. Pozdrawiam i do usłyszenia.